Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku Cristiano Ronaldo skrytykował rynek transferowy. Strasznie długi rzut karny. Suarez w Juventusie, a Mandżukić w F C Barcelonie? To możliwe. Brazylijska legenda radzi Neymarowi przejście do Juventusu. Strzelili gola grając w dwunastu. Zostali surowo ukarani. Wczoraj na kanał przyszło ponad czterysta nowych widzów. Bardzo dziękuję i witam wszystkich nowych subskrybujących ten kanał. Ja tylko przypomnę, że ruszył nowy sezon w FootballTeam. Jeżeli chcecie wesprzeć, no to szukamy bramkarza i obrońcy szczególnie. Tak wygląda nasz skład. Jeżeli widzisz miejsce, to zachęcam do klubu, do dołączenia do klubu Ostatni Gwizdek. No i lecimy z dawką newsów. Miłego oglądania. Jeden z newsów będzie dotyczył krytyki rynku transferowego przez Cristiano Ronaldo. W związku z tym mam dla was zagadkę. Które miejsce wśród najdroższych transferów w historii zajmuje Cristiano Ronaldo? Zachęcam do odpowiadania w sekcji komentarzy. Zagadka standardowo zostanie rozwikłana na końcu materiału. W dzisiejszych czasach nie ma w tym nic dziwnego, że dokonuje się transferów wartych ponad sto milionów euro. Można wręcz uznać, że jest to na porządku dziennym. Nie wszystkim jednak to się podoba. Ostatnio w portugalskiej telewizji taki precedens skrytykował Cristiano Ronaldo. Piłkarz uważa, że wydawanie tak ogromnych kwot jest szaleństwem. Pomijając João Felixa, teraz każdy piłkarz, który jeszcze niczego nie pokazał, już jest warty sto milionów euro. Dzisiaj ceny są surrealistyczne. To szaleństwo. Widzicie, jak zawodnicy z pola i bramkarze przechodzą za astronomiczne kwoty. Oprócz słów krytyki znalazł się również drobny pozytyw, który skupia się na czysto biznesowym podejściu do sportu. Z drugiej strony jest to dobre, ponieważ oznacza, że biznes piłkarski żyje i ma się dobrze. Gdyby Portugalczyk był kilka lat młodszy, z pewnością on dumnie wiódłby prym w rankingu najdroższego piłkarza w historii. Niestety dla niego w chwili obecnej Cristiano Ronaldo jest obok tego wielkiego szaleństwa. W ramach czwartej kolejki Championship mierzyły się ze sobą drużyny Charltonu Athletic oraz Barnsley. Doszło w tym spotkaniu do bardzo dziwnego wydarzenia. W jego trakcie wykonał jeden z najdłuższych w historii rzutów karnych. Lyle Taylor, wykonując jedenastkę, szedł spacerkiem, który trwał około osiem sekund. Najlepiej będzie, jak sami zobaczycie, jak to wyglądało. Po spotkaniu trener Charltonu pochwalił swojego zawodnika, jednocześnie relacjonując, że nie wierzył w powodzenie wykonania rzutu karnego. Szczerze mówiąc, myślałem, że tego nie strzeli. Jednak był taki spokojny w tej sytuacji. Jest idealną osobą do wykonywania karnych.
Światowe media spekulują, które kluby mogą jeszcze pokusić się o transfery. Włoskie Tutto Sport donosi, że może dojść do dużej wymiany między Juventusem a F C Barceloną. Dyrektor włoskiego klubu Fabio Paratici, przebywający obecnie w stolicy Katalonii, ma sondować możliwość sprowadzenia Luisa Suareza do Turynu. Aby Urugwajczyk odszedł do Włoch, najpierw na Camp Nou musiałby wrócić Neymar. Oprócz spekulacji na temat Suareza sporo mówi się o wymianie Emre Cana za Ivana Rakiticia. Jednak w tej kwestii kluby mają być dalekie od porozumienia. Według tego samego źródła włoskiego Tutto Sport na celowniku Dumy Katalonii znalazł się chorwacki napastnik Mario Mandżukić. Piłkarz Juventusu miałby być częścią wymiany, w drugą stronę ma powędrować młody Juan Miranda. Jednak tak jak w przypadku poprzedniej wymiany, ta również jest daleka od porozumienia. F C Barcelona w obliczu kontuzji Dembele i odejścia Philippe Coutinho musi się rozejrzeć za dodatkowym piłkarzem do formacji ofensywnej. Wciąż nie jest wiadome, jaki los czeka Neymara w trwającym już sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia. Brazylijczyk wciąż liczy na to, że lada dzień opuści Paris Saint-Germain na rzecz Realu Madryt lub F C Barcelony. Do gry może jeszcze wkroczyć Juventus. Brazylijska legenda piłki nożnej Rivaldo sugeruje Neymarowi, aby przeniósł się do Włoch, aby móc grać w jednej drużynie z Cristiano Ronaldo. Włoski klub ma w tym momencie tylko jedną gwiazdę. To byłby korzystny transfer dla piłkarza i zupełnie naturalny dla mistrzów Włoch. Byłoby wspaniale dla Cristiano, gdyby Neymar grał u jego boku. Brazylijczyk wsparłby go i wziąłby część odpowiedzialności w Juventusie. Neymar pomagałby Portugalczykowi golami i asystami w każdym meczu. Mogę sobie wyobrazić cuda wyczyniane przez ten duet na boisku. Jednak czy Cristiano Ronaldo i Neymar dobrze by czuli się w jednym klubie? Czy nie byłoby dla nich zbyt ciasno? Być może już niedługo się o tym przekonamy. Być może mieliście okazję usłyszeć o niespotykanym wydarzeniu w moim mieście. czternastego sierpnia był rozgrywany mecz czwartej ligi pomiędzy Mazurem Ełk a M K S-em Korsze. Samo spotkanie zakończyło się wynikiem jeden do jednego. Jednak nie to sprawiło największe kontrowersje. Mazur w momencie zdobycia bramki grał w dwunastu. Co ciekawe, zauważono to dopiero w skrócie wideo. Swoją drogą gola strzelił piętnastolatek Szymon Dębek, dla którego był to debiut w seniorskiej drużynie. Co ciekawe, Szymon potrzebował zaledwie dwudziestu ośmiu sekund na pokonanie bramkarza po wejściu z ławki. Sami zobaczcie strzeloną bramkę.
Ta kuriozalna sytuacja miała swój finał w Warmińsko-Mazurskim Związku Piłki Nożnej, który postanowił ukarać Mazur Ełk walkowerem. Komisja Rozgrywek Warmińsko-Mazurskiego Związku Piłki Nożnej na dzisiejszym posiedzeniu rozpatrzyła odwołanie klubu M K S Korsze dotyczące zdarzeń zaistniałych w pięćdziesiątej piątej minucie spotkania Forbet czwartej ligi rozgrywanego czternastego sierpnia między M K S-em Mazur Ełk a M K S Korsze. Komisja na podstawie oceny zebranego materiału postanowiła zweryfikować wynik meczu jako walkower zero do trzech na niekorzyść M K S Mazura Ełk. Zarząd ełckiego klubu postanowił złożyć odwołanie od decyzji Warmińsko-Mazurskiego Związku Piłki Nożnej. Odpowiedź na zagadkę. Cristiano Ronaldo zajmuje siódme miejsce w rankingu najdroższych transferów w historii. Jego transfer z Realu Madryt do Juventusu kosztował włoski klub sto siedemnaście milionów euro. Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego Arek Milik gra z numerem dziewięćdziesiąt dziewięć na plecach, albo Mohamed Salah nosił niegdyś numer siedemdziesiąt cztery? Dowiecie się tego z filmu, który widzicie na obrazku z kanału Zawód Typer. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, sprawdźcie też inne filmy, które pojawiają się wam na ekranie, a my widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia.